Mam tutaj na wyspie Drummond tego White Western Stara i on może mi pomóc na tym wyspowym jeziorze, bo tutaj jak widać blisko jest do tego wyspowego jeziora. A też przy okazji, skoro tu jestem, to zapakuję sobie deski i będę potrzebował dużo tych desek. Za wiele niestety tutaj nie zmieszczę, ale cztery na razie wystarczą. Dobra, jakoś tam zapakowane. Mam nadzieję, że nie wypadną. A ja mogę się powoli udawać na wyspowe jezioro. W sumie ciekawe, czy przeniosą mi się te deski. Przeniosła się jedna. Spróbuję się jeszcze raz przenieść. Może się uda jakoś ją zapakować. Ona sobie wisi. Dobra, spadła. Dobra, jakoś leży tak całkiem ładnie. Zobaczę teraz. Tak, teraz się udało. Zrobię to zadanie most myśliwego Boba i akurat cztery deski muszę tutaj zawieźć. I głównie teraz na co muszę uważać, to żeby się nie przewrócić. Jestem na miejscu. Teraz dwie deski rozładować i jest zbudowany most. Teraz to puszczam, zapakuję i mogę jechać do drugiej części tego mostu. I jest ona tutaj. I zadanie wykonane. Teraz tylko do Anki dojechać. I to powinno pójść troszkę łatwiej. Zdecydowanie łatwiej. I Anka też już stoi.